Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale McCraft. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak pobierać w łatwy sposób mody oraz Forge'a. Zapraszam do oglądania. Najpierw przed zainstalowaniem moda będę potrzebował coś takiego jak Forge, czyli silnik taki minecraftowy jakby, na który będzie się opierał ten mod. Więc aby go zainstalować, muszę sobie wybrać wersję, na której ma być ten Forge. Musi na tą samą wersję być stworzony dany mod, jaki chcemy pobrać. W moim przypadku będzie to World Edit, no to przykładowy Forge sobie pobiorę na najpopularniejszą chyba według mnie wersję Minecrafta do modów, czyli 1.12.2. Więc klikam tutaj instalator i przenosi mnie na taką stronę adfog.us. Muszę tutaj sobie proszę czekać, skip, nacisnąć. Tutaj skip. No i wtedy mi się to zaczyna pobierać. Ok, już pobrało. Teraz musicie nacisnąć kombinację klawiszy Windows R i następnie uruchomi Wam się coś takiego jak uruchamianie. I tutaj musicie wpisać app data. Już mam wpisane, klikam. I tutaj roaming Minecraft. I teraz tutaj do tego naszego folderku musicie przenieść ten Forge 1.12.2. Ok. Gdy już macie to zrobione, musicie nacisnąć na to, a następnie otwórz za pomocą i Java Platform coś tam, coś tam. Gdy wam się już to zrobi, musicie kliknąć OK. Już gdy wam się zainstalowało. OK, gdy już macie pobrany ten oto mod, to musicie znowu otworzyć folder Minecraft, ten co już otwieraliście, gdy instalowaliście Forge'a, i tutaj szukamy folderu o nazwie mod. Zaraz ja tutaj powinienem znaleźć. OK. O tym się nie przejmujcie, tutaj taki bałagan. Już sobie mody zgrywam dawno. Teraz przenosimy po prostu tutaj nasz World Edit, czy w innych przypadkach jakiś mod. No i OK. No i teraz zamykamy. Gdy już macie Forge'a pobranego, teraz musicie sobie znaleźć moda. W moim przypadku będzie to World Edit. Polecam pobierać mody ze strony CurseForge. Taka stronka, nie powinno być wirusów żadnych. I musicie tutaj Files, macie takie coś, zakładek i tutaj szukać sobie, na jaką wersję ma być dany mod. W moim przypadku będzie to 1.12.2, czyli najpopularniejsza wersja według mnie, która jest do modów. Oraz następnie klikacie tutaj download file i teraz wciąż robisz to ręcznie. Można też zainstalować aplikację CurseForge'a, ale to pokażę Wam już w innym odcinku. I Wam się pobrał ten mod, który chcecie.
I teraz, gdy już macie launcher Minecraft odpalony, teraz tutaj szukacie sobie Forge'a. Powinien być od razu na górze. Tutaj powinien się od razu pojawić, gdy zainstalowaliście. Ok, w moim przypadku jest i wciskamy graj. Ok, jestem już na świecie w Minecraft i teraz biorę sobie siekierę, która jest potrzebna do naszego World Edita i zobaczymy, czy nasz World Edit mod działa. O, zaznaczam. Tutaj spróbuję też zaznaczyć i to, co umiem, set 0. O, no i zobaczcie, jak zniszczyłem. Albo zaraz zobaczymy tutaj, wiecie, tutaj i powiedzmy, że tutaj. I wezmę sobie, zobaczymy, co to set 1. Ok. I tak można się bawić naszym World Editem, czy w innym modem. A już Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Zachęcam do subskrypcji MCCraftu oraz wpadajcie na Discord Rycerza McCraft, na Instagram McCraft Official, na TikTok McCraft. Bardzo Was tam serdecznie zapraszam, a ja już się z Wami żegnam. Do zobaczenia, mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał. Cześć!